Co robimy?
No, oblewamy krowę.
Dawaj. No Dawaj, dawaj, na łóżko, na łóżko, na łóżko. Dawaj. No dawaj, szybciej. Stoi tam, stoi tam.
Gdzie?
Stoi przy balkonie. Jeszcze nie zamknęła. O Kubie, jak ją trzyma. Dawaj, szybko!
<laughs>
Lej, lej.
Ale jeszcze się nie ubrałeś na to.
Nie tu! Nie
Trzy, dwa, jeden!
Lej za siebie, lej za siebie!
Weź, weź, weź rękę, bo wyleję, szybko. No patrz teraz. Trzy, dwa, jeden.
Ej, no ty jesteś nienormalny chyba!
Co to jest? Co to jest za debil?
Co on zrobił?